Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, praktycznie we wszystkich sadach jesteśmy już albo po kwitnieniu sadów, albo to jest ta ostatnia faza kwitnienia, czyli osypywanie się płatków. Zaczyna się okres bardzo intensywnych podziałów komórkowych i ten okres jest szczególnie ważny w całym sezonie, ponieważ od ilości tych komórek, które w tym momencie w zawiązkach się wytworzą, będzie w znacznym stopniu zależała późniejsza jakość jabłek. Zaczyna się okres najintensywniejszego dokarmiania sadów, przy czym w tym czasie powinniśmy stosować najlepsze preparaty. Dlaczego? No cóż, one muszą po pierwsze być skuteczne, a po drugie, i to chyba jest tak samo ważne, jeśli nie ważniejsze, muszą być bezpieczne, ponieważ w tych pierwszych kilku tygodniach po kwitnieniu zawiązki są szczególnie wrażliwe na jakieś uszkodzenia, na ordzawienia. Proszę Państwa, w tym czasie, żeby nie zabrakło energii do podziałów komórkowych i żeby w tych nowo tworzących się komórkach ściany komórkowe były dobrze wysycone wapniem, zaczynamy intensywne dokarmianie fosforem i wapniem. To tak na starcie, ponieważ drzewa jeszcze będą bardzo intensywnie w tym momencie przyrastały, no to włączamy też intensywne dokarmianie azotem, ale takim specyficznym, tak zwanym lekkostrawnym, czyli algi, aminokwasy. Powiedziałem o fosforze, o wapniu. Fosfor, który będzie potrzebny do zabezpieczenia tych podziałów komórkowych w potrzebną do tego energię, i wapń, żeby wysycić te ściany komórkowe wapniem. To jest w tym momencie bardzo ważne, szczególnie w przypadku, kiedy produkujemy jabłka wysokiej jakości, czyli te, które mają być jabłka deserowe, które mają dłużej poleżeć, i te, które będą wysyłane gdzieś daleko za granicę. Co możemy w tym czasie polecać? Ja polecam przede wszystkim w tym momencie, zaraz po kwitnieniu, kalfomyt, czyli ten sam preparat, który polecałem jeszcze przed kwitnieniem. Kalfomyt, przypomnę, bardzo takie ciekawe, unikalne połączenie fosforu z wapniem. Preparat, który jest zakwaszający, więc jeśli robimy mieszanki, to wlewamy go jako pierwszego do beczki. No i dawka 1,8 do 2 litrów na hektar, przy czym tą górną dawkę dajemy wtedy, kiedy kalfomyt podajemy solo, albo kiedy dajemy większej ilości wody na hektar, powiedzmy te 800 czy nawet 1000 litrów. Natomiast jeśli kalfomyt stosujemy w mieszankach, no to polecam tą niższą dawkę 1,8 litra na hektar.
To jest fosfor i wapń. Jeśli zależy nam szczególnie na dostarczeniu raczej wapnia, a jednocześnie martwimy się, że nasze kwiaty, zawiązki są dosyć słabe, mogą się posypać, no to polecam jeszcze, proszę Państwa, w tym momencie Revival. Revival, czyli wapń skompleksowany aminokwasami. I to jest bardzo dobre połączenie i szczególnie w tym okresie warto to zastosować. Wapń skompleksowany aminokwasami, a więc wapń w najlepszej chyba formie. Do tego aminokwasy, które też będą pełniły funkcję odżywczą. No i proszę Państwa, Revival jest jednym z tych niewielu preparatów, o których Włosi mówią, że to jest taki typowy antystresant, biostymulator. Więc na pewno warto sięgnąć w tym momencie po Revival. Jeśli nie teraz, to kiedy? Później będziemy jeszcze mówili o mrówczanie wapnia, o kalboronie, ale to pewnie gdzieś za tydzień. W tej chwili wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem jest Revival. A jeśli ktoś nie stosował wcześniej kalfomytu, no to kalfomyt też jest tym bardzo dobrym rozwiązaniem, które nam dostarcza jednocześnie fosforu. W przypadku takich drzew, gdzie mieliśmy słabe kwitnienie albo były podmrożone pąki, albo po prostu boimy się, że te zawiązki za bardzo nam się osypią, proszę zwracać uwagę, jest wiele kwiatostanów, gdzie z 5 kwiatków widać, że prawdopodobnie żaden się nie utrzyma i wszystkie spadną. W takim przypadku polecam jeszcze zastosowanie Algarenu. Algaren Twin, przypominam, zawiera duże dawki auksyn, które będą wspomagały wytwarzanie się wiązek przewodzących. Więc jeśli te zawiązki są jeszcze w takim stanie, że są w stanie się utrzymać, to ten Algaren je wspomoże. Oczywiście pod warunkiem, że nie jest już zbyt późno, bo jeśli gdzieś ogonki bieleją czy żółkną, no to te kwiatki i tak są skazane na osypanie się. Ale Algaren będzie miał takie właściwości podtrzymujące owoce. Proszę Państwa, co jeszcze w tym czasie? Możemy myśleć już o dokarmianiu azotem, czyli jakieś aminokwasy oraz magnez i mikroelementy. Proszę zwrócić uwagę zwłaszcza na te drzewa, które mają takie jasne liście. Tam warto naprawdę podać Green Mix w dawce powiedzmy w tej chwili 0,7 do 1 kg na hektar. Myślę, że ta górna dawka, która jest na opakowaniach 1,5 kg, w tym momencie chyba nie jest potrzebna. Lepiej dać trochę mniejsze porcje, a częściej. Więc Green Mix w dawce 0,7 do 1 kg na hektar plus jakieś aminokwasy. Polecam w tym czasie szczególnie aminokwasy pochodzenia roślinnego, czyli Grade VG.
No i tak, chciałbym jeszcze Państwu opowiedzieć o przerzedzaniu, ale z pełną premedytacją odłożę to na następny komunikat, pewnie jutro albo w pojutrze. Myślę, że nie ma się co spieszyć. A na dzisiaj chciałbym podziękować. No i to, na co chciałbym, na te produkty, na które chciałbym szczególnie Państwu zwrócić uwagę, to kalfomyt, czyli fosfor z wapniem, i Revival, czyli wapń skompleksowany aminokwasami. Pozdrawiam serdecznie, życzę powodzenia.